Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Łukasz, Athletic Development. Ostatnio rozmawialiśmy sobie trochę o stabilizacji centralnej i pozycji podstawowej przy wykonywaniu ćwiczeń fizycznych. Jeżeli nie widzieliście tego filmu, to gorąco zachęcam Was do jego obejrzenia. Link znajduje się tutaj. Dzisiaj pozostaniemy w tym samym obszarze, skupiając się już na konkretnym środku do poprawy stabilizacji i efektywności pracy mięśni naszego tułowia. Mianowicie zajmiemy się wszystkim dobrze znanym plankiem. Niby planki każdy robić umie. Jednak w praktyce wygląda to czasem różnie. Plank to wspaniałe ćwiczenie dające wiele możliwości progresji i zastosowania zależnie od poziomu wytrenowania danej osoby. Szczególny nacisk będziemy kłaść tutaj na ustawienie i pracę naszego kręgosłupa w płaszczyźnie strzałkowej, zapobiegając jego wygięciom w przód i w tył. Poprawne wykonanie tego ćwiczenia to tak naprawdę nic innego jak przeniesienie ustawionej przez nas ostatnio brace position do płaszczyzny horyzontalnej, czyli w poziomie. Dziś zajmiemy się trzema podstawowymi wariacjami na temat planka, zaczynając od najprostszej. Zaczniemy sobie od najprostszej wersji, czyli planka na kolanach. Pierwsza rzecz, ustawiamy ręce na szerokości naszych barków, łokcie ustawione pod kątem 90 stopni. Stabilizację rozpoczynamy budować od spięcia mięśni pośladkowych, czyli ciach. To nam ustawia całą miednicę, tu już jest super, przechodzimy sobie odrobinę wyżej, zaktywujemy brzuch. Wciągamy brzuch, mocno jednocześnie go spinając, to nam pozwala lekko unieść pozycję. Pozycja się unosi, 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 unosi. Dobra, fajnie. Wszystko ustawione jest w jednej linii. Jeżeli problem jest na górze, w odcinku piersiowym, dodatkowo spinamy łopatki. Tutaj tego problemu nie ma. Widać, że Alex plankuje na co dzień. Yeah. Głowa ustawiona neutralnie, tak, czyli mamy prostą pozycję od czubka głowy do kolana. Dzięki skróceniu dźwigni ze stóp na kolana siły działające na nasz korpus są dużo mniejsze, a co za tym idzie, pozycja jest dużo prostsza do wyegzekwowania, szczególnie dla osób początkujących. Jeżeli ta wariacja planka nie stanowi już dla nas problemu, przejdziemy sobie odrobinę dalej, wydłużymy dźwignię. Czyli ciach z kolan przejdziemy na pełne stopy. Super. Jak widzimy, pozycja w ogóle się nie zmienia. Linia prosta od czubka głowy ciągnie się aż do samych pięt. Nadal mocna aktywacja mięśnia pośladkowego i przedniej taśmy, czyli brzuch jak skała. Super. Łopatki nadal ustawione w retrakcji, głowa w pozycji neutralnej. Wzór. Jeżeli chcemy uczynić tą pozycję trochę łatwiejszą, rozszerzamy sobie stopy. Super. Jeżeli cięższą, to stopy jak najbliżej. Dobra, wzór. Odpocznij sobie chwilę.
Jeśli masz w miarę silne mięśnie brzucha, utrzymanie tej pozycji przez około 2 minuty nie powinno być dla Ciebie żadnym problemem. Rekord świata wynosi ponad 4 godziny. Widzimy więc, że z czasem pozycja ta może stać się dla nas mało wymagającym bodźcem. Jesteśmy w crossfitowym boksie. Widzimy więc, że z czasem pozycja ta może stać się dla nas mało wymagającym bodźcem. I co wtedy? Z pomocą przyjdzie nam tutaj Paweł Caculin, który wyniósł to ćwiczenie na zupełnie inny level. Wprowadzając kilka drobnych zmian w tym ćwiczeniu, jesteśmy w stanie sprawić, by stało się ono dla nas prawdziwym wyzwaniem. Pozycja startowa będzie tak naprawdę taka sama jak w przypadku naszego standardowego planka. Czyli ustawiamy się ciach. Nadal pozostajemy w jednej linii, wszystko jest super. I teraz tak, zaczniemy sobie budowanie naszego napięcia od górnej części kręgosłupa, czyli odcinka piersiowego. Ustawiamy ręce na szerokości barków, tak jak to było wcześniej, tylko tym razem będziemy starali się wytworzyć mocną rotację zewnętrzną poprzez wkręcanie łokci do środka. Super, tu już widać, że napięcie jest zbudowane, wszystko jest prosto, wzór. Następnie zajmiemy się dołem ciała, czyli ciach. Ustawiamy nogi razem, jedna noga napiera na drugą. Dzięki temu uzyskujemy jeszcze lepsze napięcie na pośladkowym i na przedniej części ud. Super. Już tak naprawdę większość pracy za nami. On tu sobie puchnie, więc prawda, musimy iść dalej. Teraz prosty klucz. Mamy już zbudowane napięcie, tu mamy napięcie, tu musimy jeszcze mocno pobudzić nasze centrum. Osiągniemy to w prosty sposób. Wyobraźcie sobie, że z tej pozycji staracie się przyciągnąć łokcie maksymalnie do palców u naszych stóp. Czyli wykonujemy coś na kształt pajka, dokładnie. Co się dzieje? Od razu podniósł nam się korpus ciała. 4, 3, 2, 1, luz. Ustawioną tutaj pozycję przytrzymujemy od 10 do 20 sekund, starając się maksymalnie napiąć każdy mięsień w naszym ciele. Przedstawione tutaj trzy warianty stanowią prostą progresję planka. Oczywiście tego typu ćwiczeń jest dużo więcej. Pozwolą one w efektywny sposób zbudować nam silny gorset mięśniowy. Jak najlepiej wykorzystać planka w treningu? Najprościej na dwa sposoby. Pierwszy, jako aktywacja mięśni naszego korpusu przed ciężkimi ćwiczeniami wielostawowymi. Wykonamy wtedy od 2 do 4 serii planka, na przykład RKC, jeżeli jesteśmy w stanie. Czas trwania około 10 do 20 sekund, tak by pobudzić sobie tutaj wszystkie mięśnie stabilizujące. Po drugie, jako jedno z ćwiczeń w osobnej sesji treningu mięśni naszego brzucha, wykorzystując już wtedy trochę inne wariacje planka, ale o tym opowiemy sobie w następnym materiale. Jak zwykle zachęcam Was do polubienia naszego fanpage'u na Facebooku i subskrybowania kanału na YouTube. Jeżeli do końca tego roku osiągniemy przynajmniej 1000 subskrypcji, Alex nakręci dla Was specjalny odcinek bez koszulki.
Mamy to.